Gemischtes Fleisch.
Ja bitte.
Ja.
Tam takie mięcho, patrz na to. Spoko, spoko. Weźmiemy sobie koktajl i cacyki, zajebiste sosiki to są naprawdę.
Salat alles, ja?
Nie. Tam rzucił, fajnie. Chyba dam radę tego.
Karte da?
Ba, sorry.
Nein, nein, 50.
Zobaczymy, czy to mogę gdzieś coś ogarnąć. Dobra, chuj, tutaj zrobimy tego. Ej, dzięki. Dobra, patrzcie na to. Otwieramy kiepsika. Patrzcie, tak wygląda, kurwa. Zajebisty. Taki, patrzcie, jakie bydle to jest w ogóle, no nie? <clears throat> Jest taki grubasek, zajebisty. Ej, Zajek, dzięki, byczku, dzięki. Dobra, to... O kurwa, prawie mi spadł. Patrzcie, jak on, ja pierdolę, on pysznie wygląda, nie? Patrzcie, kurwa, tak, taki. Ja pierdolę, dobra, gryziemy. Ej, ja pierdolę. To już jest inny level, kurwa, przysięgam. Tak wygląda w środku. Mięsko, kurwa, fajnie dopieczone. Zajebisty, zajebisty.
Widzowie, kurwa. Jest, ostatnio dodali teraz jeszcze czerwoną kapustę, ostatnio tego nie było, nie? Pojebane, pojebane.